Jałowica polska 6103, 7400 po matce, wycielenie 14 sierpnia. 9575, wycielenie 6 sierpnia. 6366, 8250 po matce, wycielenie 2 września. 7936, 7700 po matce, wycielenie 20 sierpnia. 9295, 13 600 po matce, wycielenie 24 września. 9342, wycielenie 29 września. 3191, sztuka użytkowa, wycielenie 29 września. 5968 tysięcy po matce, wycielenie 13 września. 9301, wycielenie 5 sierpnia. 7941, wycielenie 15 sierpnia.